Często mówimy, że Kraków stawia na rodzinę. To nie jest przypadkowe, dlatego że zdrowe społeczeństwo oparte jest na zdrowej rodzinie. Wszystko to, co psuje się w rodzinie, infekuje całe społeczeństwo. Dlatego dla nas niezwykle ważne są różnego rodzaju działania, które wzmacniają rodzinę i relacje w rodzinie. Dzisiejsza konferencja to jest konferencja poświęcona właśnie profilaktyce. Profilaktyce, by budować relacje w rodzinie w sposób otwarty, ale jednocześnie przyjazny między członkami rodziny, by nie dochodziło do konfliktu, a w szczególności, to jest nasz cel zasadniczy dzisiejszej konferencji, nie dochodziło do przemocy, bo przemoc to jest erupcja całego zła, która niszczy rodzinę, a tym samym niszczy społeczeństwo.
Organizowane w dniu dzisiejszym seminarium, a także Centrum dla Rodzin, które powstało, jest to projekt, który jest finansowany ze środków krajowych oraz środków norweskich. Centrum działa od kilku miesięcy, Centrum dla Rodzin mieszczące się na ulicy Głowackiego. Jest bardzo duże zainteresowanie wśród mieszkańców Krakowa usługami, które świadczymy w ramach działającego centrum. Mamy już ponad trzystu beneficjentów, co jest bardzo dobrym, dobrym wskaźnikiem. Zgłaszające się osoby korzystają z przeróżnych usług, od poradnictwa rodzinnego, socjalnego, terapii par, wsparcia psychologicznego, czy też wszystkich różnych form zajęć grupowych, które także cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem, o, o czym świadczą też tak jakby listy rezerwowe. Myślę, że tutaj też warto wspomnieć o tym, że jest bardzo duże zainteresowanie wśród specjalistów na terenie Krakowa, którzy pracują w obszarze przeciwdziałania przemocy i także zgłaszają się na różnego rodzaju szkolenia, czy też spotkania szkoleniowo-informacyjne. Są to specjaliści z różnych sektorów, różnych grup specjalistów.
Przychodzą rodziny, przychodzą pary, przychodzą ludzie i spodziewają się profesjonalnej pomocy. Ze zwrotnych informacji wynika, że otrzymują taką pomoc i jakby <laughs> przekazują dalej sygnał, że jest jakieś miejsce, w którym o trudnych sprawach można rozmawiać bez udziału policji, niekoniecznie niebieskiej karty, po prostu z własnej inicjatywy. W jakimś osiedlu w Krakowie, w fajnych warunkach. Niezwykle przyjemne.